Witam was wszystkich z samego rana. Dzisiaj będę mówił w ogóle o największym tokenie metaversu, tak? Jakim jest Mana. I też zauważyłem, że są dobre wieści o Manie i jest bardzo obiecującą kryptowalutą do zainwestowania w tym roku. Ale czemu? To wkrótce zaraz się dowiecie, tak? Najpierw co to jest Mana? Mana to jest token Decentraland. Token metaversu, tak? Czyli waluta w środku takiej ala gry, tak? Co to jest metaverse? Metaverse taka gra, że są gracze niezależni od w ogóle innego świata, tak? I w tym Decentraland, kto ma więcej many, to w ogóle decyduje w ogóle o politycznie, tak? Takie tam rzeczy są NFTs. Wiadomo, ten boom NFTs, trylionowy market NFTs, tak? Boomuje, tam są te NFTs tak, tak samo, tak? Wszystko jest na blockchainie Ethereum, tak samo Ethereum też troszeczkę idzie w górę. To powstało już 2 lata temu, tak? Jest bardzo popularna gra, największy metaverse na całym w ogóle internecie, tak? I dalej idziemy, o co tutaj chodzi. Znaczy, najpierw opracujemy właśnie Decentraland token, tak? W ciągu jednego dnia nie jest łatwo zignorować, token poszedł 11%. Zawsze zauważyłem, że idzie w górę, jak jest duży upadek, tak? O paręnaście procent w górę. W ciągu 5 dni 30-40%, tak? W ciągu tygodnia, patrzcie, recovery zrobiło się prawie idealne, to czyli ten token jest idealnie w tym kraku. Wiadomo, ten tutaj spadło to wszystko, ponieważ te fedsy, tak, w Ameryce, wiecie, tam kurde regulują krypto, tak? Te problemy z koparkami, tam takie, z kopaczami, tam takie rzeczy, tak? I tutaj krypto właśnie Mana bardzo ładnie tutaj zrobiła właśnie odbicie od dna, tak? Jestem w szoku w ogóle, bo jak ktoś by zainwestował w Manę teraz na tym, to by zarobił prawie, kurde, 40%, tak? I tu jest bardzo dobra szansa dla może innych zainwestowania w Manie. W ciągu roku czasu, tak? Tutaj Mana stała bardzo, bardzo tanio. Tu poszło w górę, jaki ten gra, ten metaverse był boom plota, tak? A później tutaj w dół, a tutaj TO wzrost tutaj. To jest w ogóle, to wszystko idzie na fali. Gdzie to jest? Na fali w ogóle Facebooka, bo Facebook zmieniło swoją nazwę na Meta, tak? I dlatego właśnie, ja coś tu miałem, może już nie mam. Zmieniło swoją nazwę właśnie na kurde Meta, tak? I dlatego Facebook zmienił nazwę na Meta i tutaj właśnie podskoczyło w górę przez tą zmianę nazwę Facebooka, tak? I taki właśnie największy metaverse na internet, jakim Decentraland, poszedł od razu w górę, aż do prawie 4, kurde, 5 dolców, tak? Musieli zmienić ceny właśnie w tym Decentraland, w tej grze, ponieważ wszystko zaczęło się stać za drogie, tak? Jak ktoś zna te Wonder Coin, tam trochę gra w te Decentraland, to tam te jak chcesz sobie kupić na jeden dzień więcej Wonder Coin, to cię to kosztuje, kurde, od groma pieniędzy. To musi zapłacić, nie wiem, kurde, Groma pieniędzy, groma many, tak? 200 many muszę zobaczyć, to 20 many, to groma pieniędzy jest, nie? To nikt tego nie kupuje, powinien jeszcze ceny znów obniżyć, tak? Tam i ostro idzie w górę, patrzcie, 1700% w skali roku czasu. To nie jest żaden, kurde, żart, a nie jest to takie coś, że można to łatwo zignorować, jeśli ktoś inwestuje w ogóle w krypto i w rynek, tak? Akcji czy obligacji. I dalej idziemy, patrzcie. Tutaj jest właśnie holders, tak? To też jest dobra jazda, tutaj sobie zobaczcie, że ile ludzi właśnie trzyma, tak? Właśnie czy trzymacze kryptowalut, tak, holders, czyli kto kupuje, czy kupują ludzie cały czas, czy i trzymają, czy w ogóle, kurde, nie jest popularna, tak? I patrzcie, wzrost jest ładny, nie? Popularność właśnie rośnie, tak? Liczba trzymających tą kryptowalutę wzrasta, tak? Wzrasta ładnie do góry. To jest dobry indykator tak samo wzrostu. I możliwe, że tutaj jest dobrze coś tam popatrzeć i może kupić, tak? Jak już powiem, nie jestem żadnym finansowym doradcą, ale sam manę już mam, może jeszcze dokupię, tak? Ale będę teraz obserwował i czekał, jak znów upadnie, bo za dużo poszła w górę w skali jednego dnia, tak? Okej, to walimy dalej, tak? Patrzymy mana tutaj. Walimy manę dalej. Patrzcie, 38% w ciągu jednego dnia, no. I tu jest taka jazda, że nie jest ten market cap tutaj aż taki duży, tak? Że tutaj też czytałem, ludzie mówią, że ta właśnie kryptowaluta jest aż nie tak dobrze oceniona, tak? Że jest undervalue, tak jak się po polsku nazywa. Mogłaby kosztować drożej, tak? Że jest szansa na dobre kupno, tak? I patrzcie, w ciągu 24 godzin, kurde, 1,1 biliona dolarów, kurde, pan poszło na to, kurde. No to nie jest żart, tak? Oczekuje się też w skali roku wzrost o 4000%, jak wam później eksperci mówią. Co tak się sceptycznie do tego odnoszę, ale wam pokażę później ten artykuł, tak? I walimy dalej, o co chodzi. Patrzcie, jaka jazda. Decentraland ma, patrzcie, 1 trylion market działek jest w metaversie Decentraland, tak? Tam, gdzie właśnie to walutą jest mana. A ta waluta mana jest na blockchainie Decentraland, na blockchainie Ethereum, tak? Tak już mówiłem chyba. I tutaj właśnie ten jeden land się nazywa parcel, tak? I można go kupić i mieć jako unikatowy taki land, to się też nazywa ten land, działka, tak mi chodzi, sorry. I nazywa się NFTs, tak? I patrzcie, po ile te działki chodzą, kurwa, no masakra, no. Patrzcie, 2,5 miliona dolarów, tak? Działka kosztuje, no przecież im się popieprzyło na łeb, no to się upadł na głowę, no ale no, upadł na głowę, powinien być milionerem, nie? Może jakieś tam wizję ma. Tutaj patrz, druga działka najdroższa też w Decentraland za 1 milion. Później Axie Infinity 2,3 miliona, tak? A później tutaj było, że Sandbox, tak? 650 tysięcy, tak? To tak sobie wsparcie, jak was to interesuje. Też jest waluta Sand, tak? I Axie jest gra, też zrobiłem o tym film, że się trzeba w nią wkupić, tak? Ludzie zarabiają kupę pieniędzy, grając w tą właśnie grę, tak?
Ale teraz mówimy o Manie i Decentraland, tak? I widzicie, pierwsze najdroższe działki w metaversie były sprzedane właśnie w Manie, w Decentraland na blockchainie Ethereum, tak? To są właśnie dobre wiadomości, dlatego Mana idzie w górę, tak? A kapitał tego wszystkiego to jest tak samo jak kapitał Apple'a, Google'a, tak? To nie można tego zignorować. Tak samo jak kiedyś mi się przypomnią takie kurde wieści, że jak się nasi kurde starzy, nie? Śmiali się tam, nie śmiali się, mówili, o nie graj w gry komputerowe, będziesz głupi, do szkoły, coś tam. A taki kurde jakiś tam gość grał w gry komputerowe na online, zrobił sobie kurde konto Twitcha, stuka 10 godzin dziennie w kółko krzyżyk, kurde, i zarabia 10 razy więcej niż jego starzy, tak? I starzy tego do tej pory nie wiedział, o co chodzi, tak? Takie coś może być możliwe właśnie z tą kryptowalutą, z tą właśnie tokenem Mana. Takie coś jakby się spytał inwestora, nie? Na przykład Warren Buffett. Warren, weź mi dorać, kupuję manę teraz czy później? To by ci powiedział, co ty kurwa, pojebał cię na łeb? Nie kupuj żadnej many, jest za bardzo ryzykowna, tak? I tutaj może być ta właśnie kontradykcja, że ludzie starsi nie rozumieją właśnie tego metaversu i tego właśnie coś, bo to może być taka stadium, kurde, internetu, tak? Dawne, tak? I tu może być właśnie duży, duży wzrost w skali 1 do 5 lat. Jeszcze jak właśnie Facebook zmienił na Meta i Facebook w ogóle buduje super największy komputer na świecie, najszybszy, tak? Już wykopali kurde dół, tam też taki artykuł jest, ale to nie w tym filmie, tak? Dobra, walimy dalej, o co chodzi. Patrzcie, jaka jazda. I tutaj, że ludzie i wszystkie firmy inwestują dużo pieniędzy w ogóle w ten metaverse, tak? Czyli w Decentraland, w Manie, tak? Patrzcie. Tu kupili właśnie ten za 2,5 kurde miliona ten token, 116 tych właśnie parceli, 116 działek, tak? Dookoła siebie, to czyli taki wielki kurde ten. Mana poszła od razu 16% w górę, tak? W ciągu 24 godzin, tak? I tutaj właśnie jest duża kurde szansa szybkiego wzrostu i zarobku, tak? Tu zobaczmy marketplace, taki rynek właśnie w tym właśnie metaversie. Wszystko się sprzedaje w Manie, tak? I patrzcie, ile działki kosztują. 5000 mana prawie, tak? Ponad 5, 6000 mana, 8000 mana, tak? No to się mi się powaliło na łeb, to jest od groma pieniędzy, tak? To sobie możesz kupić imię, patrzcie, faza imię. Za pół miliona mana, no nie wiem, no gość chyba, kurde, kto sprzedaje na wakacje, będzie jechał do końca życia, będzie pracował, tak? I tu jazda jak cholera, tak? No patrzcie, jaka jazda. I tu właśnie takie coś jak czapki czy kilo, właśnie jak ktoś gra w ten Decentraland, tak? To takie dwa kilo ostatnie już ich nie możesz mieć, tak? Bo one są właśnie unikatowe. I one są właśnie tutaj na tym rynku, możesz je kupić, tak? A już nie można ich wyprodukować. Kto je ma, to taki jest ala unikatowy gość, tak? I swoja cena tych właśnie rzeczy się podnosi w górę cały czas, tak? Idzie, tak? I w ogóle w rok czasu poszło to o 600, tu mam zapisane, o 646 razy cały market Decentraland, tak? 646 razy. Tam Justin Bieber grał w ogóle, kurde, masakra, tak? No w ogóle, kurde, No jest jazda i patrzcie, no, jeszcze inna kurde rzecz. Atari otwiera kasyno w Decentraland, tak? No Atari tak samo, tak gry komputer takie stare, Atari też chce uszczypnąć troszeczkę jak kiedyś w latach 90., tak? Tych właśnie gier, te kasyna, to otwiera, tak inwestuje kupę, kupę pieniędzy. A teraz nie uwierzycie, co otwiera. Patrzcie, Samsung otwiera, tak? Też sklepy, też otwiera NFTs, tak? Gdzie NFTs też jest boom wielki NFT, wszystko jest na kurde blockchainie Ethereum, tak samo Ethereum też idzie w górę, tak? Dzięki właśnie tym właśnie rzeczom, tak? I tu jest właśnie coś, czego nie można zignorować w tych właśnie czasach, tak? I tutaj może być właśnie duży właśnie wzrost, przeważnie jak właśnie Mana przetrwała ten właśnie krak i teraz nie, się odbiła od dna dobrze, tak? I właśnie jest dobry dowód, że to może przetrwać, tak? Jeszcze może jakiś czas, a nawet urosnąć w górę, tak? Ja tu jestem ekspertem, ale tak wam mówię, tak na oko, tak? <laughs> Można powiedzieć. Dobra, idziemy dalej, co ten. Dobra, tutaj patrzcie, co teraz. Should you invest? Tutaj właśnie mówię, że powinien zainwestować, że to Mana jest, może być dobry, dobry wzrost, tak? Że tutaj jest bardzo popularna, popularność kurde rośnie, tak jak pokazałem tam te wallety, tak? Te holdersy, ile ludzi trzyma, coraz więcej trzyma, tak? I tu jest napisane tak samo, że kryptowaluta jedna z najbardziej popularnych, która z najmniejszą inwestycją będzie miała największe wzrosty, tak? I to jest na czwartym miejscu, tak? Mana, patrzcie. I tutaj jest NFTs, tak jak mówiłem, tam właśnie piszą o tym, o Samsungu, tak samo co ja mówiłem, tak? I co dalej? A, tutaj patrzcie, Sand i Metaverse, tak? Sand to jest ten Sandbox, to jest druga kryptowaluta Metaversu, a Mana jest ten numer jeden niby, tak? Ale Sandbox też troszkę wypiera, tak? Też może być tak, że Sandbox może też wyprzeć Manę, tak? To też tutaj może być, kurde, troszeczkę ryzyka, tak? Bo tutaj są dwie konkurujące kryptowaluty takie tego Metaversu, tak? Tutaj mówią, że w tym roku pójdzie o 4000%, tak? Tu gdzieś czytałem, o, tutaj o, tak? 4000% w górę. No osobiście nie wierzę w to, myślę, że Mana pójdzie może, nawet jakby poszła nawet o 500, to było już, kurde, krakowiakiem bym tańczył, no albo nie wiem, bym się cieszył, no ale nie tam 4000 tam pewnie, może pójść, może nie, ale to nie ma co sobie robić żadnych takich nadziei, tak? No i to wszystko, tak co wam powiedziałem teraz o tej właśnie Manie i tutaj wam tyle powiem, że interesujący jest właśnie ten token tej many, tak? Bo takie coś jest właśnie coś nowego. Tu widać się odbiło od dna bardzo ładnie. I tutaj bym nie kupował jeszcze many, bo troszkę jest wysoko teraz, tak? Bym czekał na spadki jakieś, bo jak tak urosła w ciągu 5 dni 30-40%, tak? To możliwe, że upadnie na ryj o następne 20-30 w przyszłym paru tygodni, tak? To bym teraz poczekał. Bym mógł kupić manę, ale nie kupiłbym dużo, tak? W manę tylko włożę może 1 do 2% swoich pieniędzy, bo mana to jest ryzykowna rzecz, to nie jest inwestycja, to jest taka mała bukmacherka, tak? Bo to albo taki totolotkowy bilet, tak? Na przyszłość, bo to też nie wiadomo, co się z tym dzieje, no. No jak patrzę na firmy takie duże jak Facebook, no one właśnie poczynają w tym kierunku parę dobrych kroków, tak? I tutaj pociągnął tą manę i Decentraland za sobą, tak? Ale też może tak się stać w przyszłości, na przykład, że wiadomo, ten metaverse, tak? Będzie takim dużym metaversem światem na online, tak? A co się stanie, jak Mana, jak Decentraland, Sandbox i Facebook się razem nie złączą, to się będą konkurowali razem, tak? I tu może być problem, tak? Byś miał NFTs w Decentraland, a nie będziesz mógł je wziąć do Facebooka, tak? I taki już będzie problem, to już będziesz, na przykład Facebook jest bardzo popularnym metaversem, tak? To też może tak być, że Facebook zabierze tych ludzi do swojego metaversu i tam ludzie będą bardziej, kurde, robili rzeczy niż w Decentraland, w Manie albo w Sandbox, tak? I tutaj może być właśnie bukmacherka potem, dlatego nie wystarczy dużo pieniędzy, bo tutaj się możesz poślizgnąć, tak? Tak samo jak kiedyś, kurde, iPhone wyparł ten, jak się nazywa wyparł Nokia, nie? To coś takiego może być właśnie tutaj, tu teraz jest numer 1, tak? Tutaj jest trenowy ten, a tu jeszcze się, kurde, buduje Facebook, taki ukryty iPhone, tak? I tutaj jak on wejdzie, to może właśnie tutaj troszeczkę poszukiwać plany, tak? To tutaj trzeba uważać i inwestować, albo kupić i przed właśnie jakimiś tam tym Facebookiem sprzedać to w cholera, tak? Trzeba tutaj właśnie zrobić fajny taki plan, bo tutaj ja widzę troszeczkę dużo ryzyka takiego, że to za dużo skacze w górę i w dół, tak? To nie jest takie hop siup, tralala, można powiedzieć. Tu trzeba uważać ze swoją kasą, tak? Jak to ma urosnąć o 1000% w górę, tak? To jak dasz nawet 30 zł, czy 50 maksymalnie, tak? To jak ci urośnie 1000% w górę, to będziesz miał przyzwoitą kasę, tak? Nie musisz zaraz stawać się milionerem w ciągu pół roku, tak? To wiadomo, to takie coś już się robi, bukmacherka, loteria, tak? Takie coś już trzeba unikać. Inwestycja polega na bezpiecznym inwestowaniu i ulokowaniu swoich pieniędzy i w przyszłości zarobieniu po prostu profitu, ale nie stawania się bogatym ani milionerem, tak? No i tyle powiem, no nagle zgadałem się, dobra, życzę wam powodzenia, miłego dnia, na razie, pozdro, zioma, <laughs> nara.